Dni tygodnia po angielsku. Starajcie się powtarzać po mnie. Pamiętaj, w angielskim dni tygodnia piszemy wielką literą. Monday. Poniedziałek. It can wait until Monday. To może zaczekać do poniedziałku. Tuesday. Wtorek. Today is Tuesday. Dziś jest wtorek. Wednesday. Środa. I went on Wednesday. Pojechałem w środę. Thursday. Czwartek. It's Thursday. Jest czwartek. Friday. Piątek. See you on Friday. Do zobaczenia w piątek. Saturday. Sobota. Come here on Saturday. Przyjdź tutaj w sobotę. Sunday. Niedziela. I go to church every Sunday. Chodzę do kościoła w każdą niedzielę. W poniedziałek on Monday, we wtorek on Tuesday, w środę on Wednesday i tak dalej. Weekend, weekend. Week, tydzień. Next week, za tydzień. In the week, w tygodniu. Odpowiedz na to pytanie pełnym zdaniem po angielsku. What day is it? Jaki dziś jest dzień? Można odpowiedzieć It's Sunday albo Today it's Sunday. Jeżeli Ci się podobał ten filmik, zostaw łapeczkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki, na razie i cześć.